Witam wszystkich na moim kanale. Dziś podzielę się z Wami przepisem na pyszny, zdrowy obiad w dziesięć minut. W stu gramach jest tylko sto pięćdziesiąt kalorii, więc jemy bez wyrzutów sumienia. Potrzebujemy czterysta mililitrów passaty pomidorowej. Zawsze kupuję w Lidlu, ma bardzo dobry skład. Makaron jajeczny, mozzarella, cebula, czosnek, świeży pieprz i czerwona papryka, pietruszka i dwie łyżki oleju. Blendujemy cebulę wraz z czosnkiem, kroimy pietruszkę, mozzarellę. Możecie zamienić na Wasz ulubiony ser. czterysta mililitrów passaty przelewam do miseczki. Nie dodaję niczego na oko i zawsze używam wagi kuchennej. Rozgrzewamy patelnię, wlewamy olej, dodajemy zblendowaną cebulę z czosnkiem. Chwilę smażymy i dodajemy naszą passatę. Łączymy ze sobą składniki i dodajemy czerwoną paprykę i pieprz. Wszystko jeszcze raz dokładnie mieszamy i dodajemy plasterki mozzarelli. Łączymy z sosem i czekamy, aż się rozpuści. W międzyczasie do gotującej się wody wrzucamy nasz makaron na trzy minuty. Po tym czasie odcedzamy i dodajemy do naszego sosu. Wszystkie składniki razem łączymy i trzymamy na ogniu jeszcze z dwie minutki. Na koniec dodajemy świeżej pietruszki i nasz obiad jest już gotowy. Jestem pewna, że posmakuje Wam te bezmięsne danie. Nie zapomnijcie podpisać się na mój kanał, postawcie like i napiszcie komentarz. Naciśnijcie na dzwoneczek i będziecie widzieć moje nowe przepisy. Udostępnijcie film i podzielcie się z Waszymi przyjaciółmi. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa!